Ogromna radość dla uniwersytetu, że Fundacja Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu po raz kolejny, po raz 12 wyróżniła 11 znakomitych doktorantów. Kapituła tego konkursu wyłoniła tę grupę z ponad 140 aplikacji złożonych praktycznie przez wszystkie wydziały, a więc selekcja niezwykle, niezwykle ostra. Dorobek naukowy tych wyróżnionych kandydatów jest często imponujący, można by powiedzieć, że na poziomie habilitacji.
Wiele wydziałów zgłasza kilkanaście wniosków i te wnioski wszystkie są bardzo dobre. Dlatego praca kapituły jest bardzo złożona i skomplikowana. Tematyka jest bardzo różnorodna. Tym niemniej wystąpienia wszystkich doktorantów dzisiaj w czasie wręczania stypendiów przekonują mnie, że ten wybór był bardzo dobry. Wszystkie osoby są zapaleńcami, jeśli chodzi o swoje badania, żyją tym. To nie tylko jest temat, który realizują w ramach swojego doktoratu, tylko to jest ich życie codzienne.
Wierzymy, że to wsparcie finansowe, którego udzielamy na ten rok akademicki, pozwoli doktorantom jeszcze lepiej się rozwijać, pozwoli im skoncentrować się na tym, co robią najlepiej, czyli na swojej pracy naukowej, na zgłębianiu swoich badań.
Mój temat doktoratu brzmi Sublingualizm, problemy i poetyki dyskursu medycznego w literaturze polskiej po roku 1989.
Prowadzone przeze mnie badania w ramach pracy doktorskiej poświęcone są opracowaniu metod syntezy nowych, nieopisanych do tej pory w literaturze naukowej, pochodnych silseskwioktsanów oraz ferokrzemianów na drodze przemian katalitycznych.
Zajmuję się w mojej pracy badawczej zwrotami werbonominalnymi, czyli takimi połączeniami językowymi, które składają się z rzeczowników abstrakcyjnych i czasowników funkcyjnych. Ja po prostu lubię to, co robię. Nie ukrywam i bardzo mnie zaskoczyła w sumie wiadomość o tym stypendium. Dlatego też jeszcze bardziej się cieszę, że udało mi się je dostać.
Myślę, że wyróżnienie trafiło do mnie ze względu na duży dorobek naukowy, który oczywiście nie jest jedynie moją zasługą, ale zasługą całego zespołu, w którym pracuję. Oraz myślę, że ciekawa tematyka.
Polecam wszystkim doktorantom, aby się nie poddawać i składać aplikacje i wierzyć w siebie.
Stypendium na pewno przeznaczę na udziały w konferencjach międzynarodowych, gdzie trzeba będzie wyjechać czy do Niemiec, czy do Czech.
Już jestem na zupełnie końcowym etapie pisania mojej pracy, ale brakuje mi kilka pozycji w bibliografii, które najprawdopodobniej uda mi się uzyskać dopiero jeśli pojadę do tych autorów lub redaktorów danych tekstów. Mam nadzieję, że to stypendium właśnie pomoże mi w takiej ostatniej przygodzie podróżniczej.